Witam w piątym odcinku audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad zagadnieniem monopolu na przemoc. Zaczynajmy więc. Nie ma ludzi wyższych ani lepszych względem prawa i pozycji w wyimaginowanej hierarchii społecznej, podobnie jak równych i równiejszych tylko dlatego, że zapiszą na kartce rzekomo magicznego papieru kilka słów wielkimi literami, pogrubioną czcionką i nazwą to dla niepoznaki konstytucją, a następnie ubiorą się w garnitur albo mundur, obwołując się państwowymi urzędnikami. Nie należy im się z tego tytułu szacunek, na który nadal, podobnie jak każdy inny człowiek, muszą sobie zasłużyć, a raczej pogarda. Niczego nie zmieni to w ich naturze. Pozycja czy stanowisko, jakie zajmą, nie sprawi, że będą ważniejsi, szlachetniejsi i uczciwsi, poza własnym mniemaniem o sobie i znacznie podwyższonym ego. Nie są nawet mądrzejsi, a często paradoksalnie znacznie słabiej uposażeni intelektualnie niż przeciętny wyborca. Wszelkie ich rzekomo elokwentne wypowiedzi medialne są natomiast wyreżyserowanym efektem długich przygotowań. Powinniśmy bardziej ufać samym sobie niż innym, obcym nam ludziom gdzieś tam na górze. Pozostaje więc pytanie zadane po raz pierwszy przez rzymskiego poetę satyrycznego Decimusa Juniusa Juvenalisa. Quis custodiet ipsos custodes? Czyli kto upilnuje samych strażników? Skoro także mogą okazać się despotycznymi tyranami, barbarzyńcami i zbrodniarzami. Nie może być tak, że każdy może otaczając się ochroniarzami wymyśleć prawo od nowa i dowolnie je egzekwować i interpretować w sposób arbitralny, obwołując się monopolistą terytorialnym. Prawa ekonomiczne odbierają państwu prawo do istnienia. Ich przeciwnicy mogą jedynie dyskutować z wymyśloną przez siebie iluzją rzeczywistości, gdzie rower jest najlepszym narzędziem do krojenia chleba, a dwa i dwa po dodaniu daje nam pięć. Jeżeli popełnisz wykroczenie względem lokalnego prawa, to znaczy, że stworzyłeś konflikt, który musi zostać rozwiązany tak czy inaczej. W praktyce zatacza się tutaj model błędnego koła etatyzmu, mówiącego wprost people are bad, so we need a government made up of people. I tak w kółko. Powraca do punktu wyjścia, gdzie jedni patrzą na ręce innym niestety bezskutecznie. I powstają zastępy kolejnych organów, instytucji, komisji, rad i urzędów na koszt podatników, rzecz jasna, żeby nieudolnie kontrolować te poprzednie.
W ten sposób wiecznie nienasycona biurokratyczna maszyna samoistnie się rozrasta. Nie są jednak nieomylnymi nadludźmi, którzy spełnią każde żądanie, rozwiążą każdy problem i odpowiedzą na każde pytanie, jeśli się to na nich wymusi. I również popełniają błędy, sami mogąc zaprzeczyć własnym ideałom i pełnić funkcję przeciwną do wymaganej, działając na szkodę obywateli, do czego najczęściej samoistnie dochodzi. Wiara w działające samodzielnie jednostki czyni prawdziwe cuda. Stwierdzenie, że poradzą sobie one same bez smagania batem po plecach ani kontroli, jest truizmem, bowiem człowiek zawsze działa wydajniej przy założeniu pełnej dobrowolności i braku opresji czy odgórnego przymusu. Nie można skolektywizować pojęcia sprawiedliwości czy bezpieczeństwa, to bardzo względne terminy. Nie każdy czuje się bezpiecznie, mając nad sobą molocha dzierżącego większość karabinów, mogącego go równie szybko obronić, jak i ograniczyć, zniewolić, pozbawić życia i zniszczyć jego dorobek, bo nikt nie jest w stanie go przed tym powstrzymać i przeciwstawić się tej skali siły. Obywatele nie zdołają kontrolować jego rozrostu i samowolnych decyzji prostymi mechanizmami. Przeciwstawianie ich głosów sprzeciwu tysiącom luf broni do złudzenia przypomina kopanie się z koniem. Nie istnieje państwo moralne, nie inicjujące przemocy i nie da się jej wykorzenić poprzez zwiększenie jej natężenia czy instytucjonalną kontrolę urzędniczą, a można w ten sposób jedynie doprowadzić do jej multiplikacji i radykalizacji. Natężenia, popadnięcia w niebezpieczną skrajność. Rząd jest zawsze instytucją obiektywnie niemoralną i koercyjną, czyli przymusową, nie potrafiącą niczego wyegzekwować ani chronić praw człowieka i jego mienia przed napaścią z zewnątrz, a jedynie je odbierać i stopniowo ograniczać. Wiara w to, że się on samo ograniczy i będzie z nią walczyć lub ją całkowicie wyeliminuje, jest naiwna. Musiałby zjeść własny ogon, kąsać rękę, która go karmi, popełniając stopniowe samobójstwo. Przemoc jako egzekucja prawna nie zawsze jest zabiegiem koniecznym i opłacalnym, a docelowo powinna zostać usunięta z relacji społecznych. Jednakże jak najbardziej może stanowić dobro rynkowe, niepoddawane społecznej w rozumieniu demokratycznym na drodze głosowań i referendów, a tym bardziej centralnej kontroli administracyjnej. Kiedy na każdego obywatela przypada przynajmniej jedna sztuka broni palnej, organizując się oddolnie sami mogliby tworzyć swego rodzaju małą armię, a żyjąc w powszechnym dobrobycie i zarabiając przyzwoite pieniądze, to jest przynajmniej kilkukrotność obecnego wynagrodzenia, mogliby oni uiszczać cotygodniowe lub comiesięczne składki na wspólny aparat wojskowy, korzystając także z pomocy prywatnych inwestorów i przedsiębiorców, współfinansujących zaplecze militarne, wliczając w to sprzęt ciężki. Prywatne, dobrowolnie zatrudniane agencje ochrony poradzą sobie znacznie lepiej i szybciej pojawią się na miejscu zdarzenia, skupiając się na konkretach, kierując się głównie motywami finansowymi, niżeli monopolistyczny aparat państwowy działający niewydajnie i niesprawnie na drodze ujednolicenia usług, zaburzający naturalny proces konkurencji rynkowej, finansowany pod przymusem ze świadczeń podatkowych bez względu na zapotrzebowanie, gdzie zupełnie inny, inaczej przedstawia się ta kwestia w centrach dużych miast i na spokojnych, typowo wiejskich prowincjach. Trudno mówić o jednolitości usług w obecnej sytuacji, kiedy jedni są obciążonymi płatnikami, zaś drudzy ich uprzywilejowanymi konsumentami i beneficjentami. Jeśli ktoś nie wyrazi zgody na uiszczenie w terminie opłaty w postaci dobrowolnej składki, wówczas dane usługi nie powinny go obejmować i można to wyegzekwować bez żadnych dodatkowych sankcji. To proste. Tak wyglądają nieinwazyjne konsekwencje przemyślanych działań w praktyce. Żadna usługa, a już w szczególności tak podstawowa jak zapewnienie bezpieczeństwa, nie może być logicznie świadczona poza mechanizmami popytu i podaży. Kontrprzemoc i samoobrona lub pełnienie roli ochroniarza, rozjemcy, strażnika lub nocnego stróża nie jest tożsama z agresją pierwotną i byciem niebezpiecznym dla otoczenia agresorem. W interesie żadnego szanującego się przedsiębiorcy nie leży fizyczna eliminacja lub, jak kto woli, mordowanie własnych klientów, nawet tych potencjalnych. To byłoby zupełnie niedorzeczne i z pewnością nie należy do najlepszych sposobów zarabiania pieniędzy. Bogacenia się, rywalizowania z konkurencją, rozwijania swojego przedsiębiorstwa i autopromocji na tle innych marek, a raczej negatywnej reklamy. A społeczni psychopaci i socjopaci są zazwyczaj społecznie wykluczani na drodze wielu sprawnych mechanizmów, w tym ostracyzmu. Przedsiębiorstwa zakładane są przeważnie przez racjonalnie myślących ludzi ze smykałką do legalnego interesu i znajomością podstawowych praw ekonomii, chcących woluntarystycznie zaspokajać cudze potrzeby, powstrzymując się od stosowania przemocy. To zawsze sytuacja o wysokim stopniu opłacalności po obu lub więcej stronach typu win-win. Bez podmiotów stratnych lub poszkodowanych na transakcji. W najgorszym przypadku wychodzą oni na zero. W przeciwnym przypadku nie doszłoby między nimi do handlowej interakcji.
Nie zarządzają nimi przypadkowi ludzie losowo wyrwani z ulicy, mimo iż w praktyce daleko im do wyśnionych ideałów. Rynkowe mechanizmy samoregulacyjne z cechami zarówno nagradzającymi, jak i karzącymi wymuszają na nich dążenie i stałe zbliżanie się do tego stanu w celu osiągnięcia jak największej wydajności i pożyteczności, a przez to również dochodów materialnych. Dla grona sceptyków obawiających się ich samowoli, umiejscowienia ponad prawem, zmiany w mafię, składania ofert nie do odrzucenia, buntu, stronniczości, przejęcia władzy, przekupstwa, chaosu i wojny domowej zorganizowanych mafii tworzących nowe państwo, jest to argument nie do zbicia. Jeśli usługa będzie dostarczana w sposób niespełniający oczekiwań lub niebezpieczny dla otoczenia, to jej dostarczyciele prędko spotkają się z obronnymi zachowaniami konsumentów w postaci między innymi bojkotu, ostracyzmu, krzywdzących plotek. Po wyjściu na światło dzienne tego rodzaju incydentów za pośrednictwem różnych miejskich pogłosek i mediów, nikt nie będzie dłużej wyrażał chęci korzystania z nich i prędko stracą oni stałe zatrudnienie, a przez to również źródło legalnego dochodu, więc i środki finansowe niezbędne do utrzymania się przy życiu na choćby minimalnym poziomie i wyżywienia, lub spotkają się z odmową sprzedaży podstawowych produktów spożywczych w okolicznych sklepach, czego nie zdołają opanować lub zwyczajnie załagodzić używając przemocy, gdzie zostaliby zneutralizowani przez uzbrojonych ludzi, sprowadzając na siebie sankcje głodu, biedy, mogące owocować eksmisją z lokalu z powodu nieuregulowanych w wyznaczonym terminie płatności oraz w ostateczności nawet śmiercią głodową. To najefektywniejszy, znany człowiekowi sposób regulacji. Tylko tyle i aż tyle dla zachowania porządku na terenie całej jednostki terytorialnej pokroju powiatu, objętej tego rodzaju ochroną. Jeżeli ktoś nie chce mieć klientów, droga wolna. Później jego nielegalne praktyki zostaną osądzone przez sąd arbitrażowy, w następstwie czego będzie zmuszony zmienić profesję i wypłacać ogromne odszkodowania z tytułu zaniedbań, nadużyć, uszczerbku dokonanego na cudzym zdrowiu i mieniu. Nikomu się taki stan rzeczy nie opłaci, a chłodna kalkulacja zysków i strat wykona czarną robotę za nas, dlatego wszelkie obawy na tym polu są irracjonalne. Poza tym taki stan rzeczy musi poprzedzić zmiana mentalności eliminująca nie tylko terytorialne monopole na przemoc, ale również rewolucjonizująca same jej postrzeganie. W zdrowym społeczeństwie traktowana byłaby jako element niepożądany i szkodliwy, który należy wyeliminować, a jedno z jej głównych źródeł, czyli etatyzm, jako niepopularna ciekawostka filozoficzna z historii, znana szerzej środowisku akademickiego, znajdująca się tam, gdzie jej miejsce, czyli na kartach książek o tematyce fantastyki naukowej, odrzuconej do lamusa historii. Dziękuję.